No zadałeś trudne pytanie, no jak zacząć zmianę stylu życia, bo pytanie, okej, może nie jest trudne, ale odpowiedź może być bardziej skomplikowana.
Yy, to jest trudne w sumie pytanie, bo najczęściej zadaje się pytanie, jak schudnąć? A dla mnie jak schudnąć, to znaczy stracić dwadzieścia kilogramów i już, i mieć generalnie wszystko w tyłku. A to nie jest takie proste, bo sztuka jest taka, żeby tak zmienić styl życia, żeby wyzdrowieć, tak przy okazji schudnąć i jak to utrzymać.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
I teraz, żeby to było takie właśnie proste, że my mówimy, wy wdrażacie i osiągacie efekty, no to my byśmy nie musieli, czy nie chcieli, nie robili po prostu tego, co robimy, ale żyjemy w uwarunkowaniach psychologiczno-socjologiczno-społeczno, jakichś tam ekonomicznych, które spowodowały, że potężna ilość osób, zwłaszcza te osoby z chorobami metabolicznymi, z otyłością, z problemami właśnie metabolicznymi, to są osoby, które powinny zacząć analizować najpierw swoje emocje, najpierw swoje relacje, bliskie otoczenie. Dlaczego? Wynika to z tego, że w ciągu ostatnich lat, czy dzieciństwa, dojrzewania, chodzenia do szkoły, zwłaszcza chodzenia do szkoły i podleganiu systemowi edukacji, nabawiliśmy się w naszych głowach pewnych kłamliwych przekonań na swój własny temat, na temat swojej wartości, na temat zasad, którymi się kierujemy, na temat swojego ciała, na temat tego, co możemy, na temat wielu rzeczy, które są kłamstwami dyndającymi gdzieś tutaj w głowie pomiędzy dwoma uszami. I tych kłamstw musimy się teraz wyzbyć, żeby nie zachowywać się właśnie na według nieodpowiedniego wzorca.
Tak, i teraz tak, to jest początek y, odpowiedzi na pytanie, jak zmienić styl życia, Zada- zacząć zadawać pytanie, no bo to jest dobrze powiedziane, że przez wiele lat, y, no już pomijając, że szkoła tak, ale my sami rodzice wbijamy do głowy naszym dzieciom zdania typu zjedz śniadanie, nie wyjdziesz dopóki nie zjesz, y, pamiętaj, zjedz chociaż cokolwiek, jedz często, pamiętaj, bo wtedy rozregulujesz swój metabolizm. Chodź, kochanie, już się nie smuć. Zamówimy sobie pizzę i pójdziemy na lody, tylko uśmiechnij się.
Zrobiłam Ci zupkę, e, zjedz sobie makaronik, e, zjedz sobie chociaż ziemniaczka, zamiast porozmawiać na trudny temat.
Tak. I teraz, okej, stało się.
Większość z nas ma w głowy wbite właśnie te zdania, czyli wprogramowane zdania, które wprogramowało nam społeczeństwo, rodzice. Wymyślcie sobie coś.
I teraz, żeby była...
Ale no,
Okej. Żeby była jasność, te zdania to są tylko przykłady, jeżeli chodzi o ten aspekt żywieniowy, ale tych zdań jest mnóstwo. Te zdania dotyczą bycia matką, która ma być idealna, ma być cały czas przy dzieciach, ma w ogóle zapomnieć, zapomnieć o sobie, nie musi dbać o siebie, tylko musi zarżnąć się w tym domu z tym obiadkiem na tym talerzyku, ma zasuwać i zagryzać zęby, bo tak zagryzała zęby jej matka i tak zagryzała jej zęby matka twojej matki.
mnóstwo. Karmić piersią do pierwszego roku życia. I teraz, mhm,
Ale też, przepraszam, facetów, którzy muszą być tymi twardymi, muszą być tymi, którzy nie płaczą, bo przecież nie masz się, bądź męski,
macho! Przestań płakać.
albo kobietą, którym złość piękności szkodzi, co ty tam wiesz, ryby i dzieci głosu nie mają. To są te wszystkie zdania, które kiełkują do problemów metabolicznych.
No to teraz uwaga, wpisz w komentarzu zdanie, które tobie wbijano przez większość twojego życia do głowy i która, którego jesteś świadomy, świadoma, że teraz to jest coś, z czego trzeba wychodzić. I teraz tak, mamy już kontekst, czyli żeby zmienić styl życia, przede wszystkim trzeba uświadomić sobie, że to, jaki teraz styl życia prowadzimy, wysokowęglowodanowy, pocieszamy się przekąską, generalnie e, bagatelizujemy to, że jesteśmy chorzy, nie bierzemy odpowiedzialności za swoje czyny i zachowania żywieniowe, wynika z dzieciństwa, z tego, jak społeczeństwo w nas wprogramowało. I teraz, żeby z tego wyjść, należy zacząć zadawać pytania, tak, no to jest psychoterapia, yy, lub ze specjalistą, czyli z psychologiem, albo samemu poprzez zadawanie pytań i odpowiedź na te pytania.
Psychoterapię. Okej.
Co to znaczy być ładną? Co to znaczy być piękną? Dlaczego nie mogę się złościć? Dla, czy rzeczywiście śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia, kiedy ja do cholery nie jestem rano głodna? Dlaczego zabra- każą mi jeść sześć posiłków dziennie, kiedy ja nie mogę wcisnąć dwóch? Zada- zadawanie pytań obnaża te kłamstwa wbijane nam do głowy i zaczyna pojawiać się świadomość. Świadomość. Twój mózg zaczyna pracować i zaczyna wytwarzać kropki, które muszą się połączyć, a świadomość, która rodzi się w cierpieniu, prowadzi do przebudzenia, a przebudzenie prowadzi do wprowadzenia zmian na całe życie.
Dlatego tak ważnym elementem naszej metody jest niezależne myślenie. Tak naprawdę my po przedstawieniu Wam Wiedzy jesteśmy inspiratorami i uważam, że im dłużej Was edukujemy, im więcej wiecie, tym więcej potrzebujecie już nie wiedzy, ale inspiracji i tej iskry do rozpalenia ognia.
Dokładnie. I dla, dlatego y, czasami się dziwicie, dlaczego nie dacie nam konkretnych, nie wiem, co jest na pierwszy posiłek, co jest na drugi, co jest na trzeci.
Mhm.
Nie, naszym zadaniem nie jest danie wam i znowu wprogramowanie wam y, schematu, tylko naszym zadaniem jest rzucenie, y, danie, da, poda, danie wam wędki, a wy już będziecie łowić te ryby poprzez popełnianie błędów.
Schematu. Mhm.
My chcemy dać wam świadomość i taki początek wprowadzania zmian poprzez wiedzę. Wiedza, wiedza, jeszcze raz wiedza, a nie gotowe rozwiązania. Czy ty twojemu dziecku dajesz gotowe rozwiązania? Jeżeli tak, to przestań. Raczej zadawaj pytania twojemu dziecku i obserwuj, co robi, odpowiadając na te pytania, i niech samo dziecko zadaje sobie pytania.
Gdybyśmy chcieli Ci dać prostą receptę, to byśmy Ci powiedzieli, że masz tutaj rozpiskę, dokładnie na tej rozpisce napisane masz, co, o której, gdzie tam włożyć i, i na dziewięć, za dziewięćdziesiąt dni wziąć konkretne pieniądze. Ale to spowodowałoby, ja w to wierzę, że spowodowałoby to bezmyślne wykonanie tej ulotki czy tego challenge'u, które bez edukacji, które bez wyciągnięcia wniosków, które bez nauki o fizjologii, o swoim organizmie nie dałoby długoterminowych efektów i po tym wszystkim skończyłoby się to pęknięciem bańki i wróceniem do poprzedniej wagi, poprzedniego samopoczucia, poprzedniego stanu metabolizmu.
Słuchajcie, my sami styl życia zmienialiśmy wiele lat, nadal go zmieniamy, nadal uczymy się siebie, no przecież, tylko że teraz zobacz, na czym polega ta różnica. Kiedyś, kiedy nie byłem świadomy jeszcze, że picie jogurcików codziennie, tych z pełnymi kawałkami owoców i przegryzienie bułką jest szkodliwe, no spałem spokojnie, mimo że brzuch mi rósł, mimo że miałem zespół jelita drażliwego, tak, tak, ja miałem zespół jelita drażliwego, codziennie jadłem dwa pączki, nie byłem świadomy, wobec tego nawet skoro nie mam świadomości, no to jestem w letargu, więc nawet nie jestem w stanie odczytać prostych objawów jak zespół jelita drażliwego, skąd to jest.
Z bułką.
A teraz, kiedy coś się dzieje w moim organizmie i mając tą świadomość zdobywaną przez wiele lat w wyniku popełniania błędów, wiem teraz, że na przykład, kiedy patrzę na słodycza, rzadko się to zdarza, bardzo rzadko, ale kiedy mam na niego ochotę, załóżmy, to wtedy analizuję.
To kwiczysz.
Dobra, chłopie, zastanów się, dlaczego akurat dzisiaj masz ochotę na słodkie. No bo tak, wczoraj rzeczywiście władował ci się y, synek do łóżka, skopał cię i nie spałeś północy. Fajne to z jednej strony, a z drugiej strony to jest deprawacja snu. Potem trochę więcej pracowałeś, wobec tego mniej czasu na sen. Zapomniałeś witaminy D brać przez jakiś czas i łączą się kropki. No dobra, okej, mam ochotę na słodkie. No to teraz co, co trzeba zrobić? No Tak zorganizuj sobie czas, żeby się wyspać w końcu, albo przynajmniej jeżeli nie możesz się wyspać, bo nie wiem, masz małe dzieci, no ni cholery się nie wyśpisz, przecież nie wyprowadzisz się do teściowej, chociaż niektórzy się wyprowadzają na jakiś czas, albo nie, te, teściowa, teściowa przylatuje, przy, przyjeżdża na trzy lata do domu i się wprowadza, żeby y, zięć mógł się wyspać, żeby, <laughs> żeby zięć mógł się wyspać,
Z hasłem weź mi to stąd, żeby zniszczyć ten dom. Chociaż słyszałem, że teraz teściowie wiodą prym bardzo często.
tak?
Hm.
Że to oni rozwalają rodziny.
No bardzo często.
Dobra, to się wypipka.
Bardzo często.
W każdym bądź razie, mając świadomość, połączysz te kropki, przeanalizujesz i powiesz, dobra, tak, yy, zaczynam brać znowu witaminę D, zaczynam brać znowu magnez, może troszkę więcej aktywności fizycznej. Mając świadomość, zaczynasz analizować, co się dzieje i zmiany będą długoterminowe. Wtedy, gdyby nawet ktoś mi powiedział, zacznij ograniczać węglowodany i już, i dał mi nawet rozpiskę, ja bym schudł, yy, przestał mieć objawy zespołu jelita drażliwego, ale potem, nie wiem, mam gorszy moment yy, i tak dalej, i tak dalej, idę w cuk, nikt mi nie wytłumaczył, ja nie analizuję wtedy tego, co się dzieje w moim organizmie i te zmiany są krótkoterminowe.
I nikt ci nie wytłumaczył dlaczego.
Mimo że tam jest styl życia niskowęglowodanowy, tu jest styl życia niskowęglowodanowy, tu jest świadomy, tam jest nieświadomy, tam jest krótkotrwała zmiana, tu jest długoterminowa zmiana.
To prawda. Pięknie to było powiedziane.
To teraz ty. Jeżeli jesteś w stanie dobić do czegoś takiego pięknego.
Mm. A, to musisz mi zadać pytanie.
Jak ty swoją zmianę zmieniłeś z krótkoterminowej na długoterminową?
To jest okej. Przede wszystkim myślę, że pierwsza myśl, która mi teraz przychodzi do głowy, to nie, nie chcieć za bardzo, bo jeżeli rzucę się za bardzo, za szybko, zbyt tak intensywnie na, na to wszystko, kiedy nie przygotuję się może na to, że to będzie przygoda długoterminowa, że to będzie proces, to niestety grozi to tym, że tak samo jak szybko wskoczysz, tak samo wyskoczysz. Oczywiście ważne jest to, żeby zrobić to intensywnie i e, faktycznie e,
Intensywnie?
coś tutaj, coś mi tutaj się nie klei właśnie.
Eee, ty miałeś na myśli, że zrobić to z przekonaniem chyba?
Nie, tu, tu myślę, że chciałem tutaj trochę ściemnić, nie czując tego pytania zadanego przez, przez ciebie.
Aha, no to po prostu jak twoja zmiana przebiegała?
Eee, e, no bo no właśnie, no, moja zmiana była zmianą wieloczynnikową. No, wiedząc, ja, ja w którymś momencie zorientowałem się, że głównym problemem w, w moim, jakby tej, tą przyczyną problemów metabolicznych, to, że paliłem, że miałem dwadzieścia kilo za dużo, że się nie wysypiałem, że różne tam jeszcze rzeczy się działy, było to, że byłem przepracowany, że, że pędzę, że w tym przepracowaniu, w tym niewyspaniu już teraz wiem i zacząłem zdobywać wiedzę, że jestem insulinooporny, że jak jestem insulinooporny albo po nieprzespanej nocy, no to nakręca mi się grelina, czyli hormon odpowiedzialny za głód. Jeżeli jestem głodny, no to pierwsze co, to ciągnie mnie do przetworzonych węglowodanów, zwłaszcza M and M'sów, od których prawdopodobnie byłem też uzależniony. I wiedząc to, analizując te wszystkie kropeczki, które mi się zaczęły wiązać w jedną całość, plus miałem, byłem zdeterminowany do zmiany swojego mm, samopoczucia i nastroju, który był tylko dobry w pracy, kiedy się przepracowywałem, czułem, że żyję, ale już po tym e, raczej ciężko było to nazwać fajnym życiem, bo albo odsypiałem, albo snułem się mm, po tym życiu, tęsknąć za kolejnym dyżurem. No to było ewidentne przedopamino-, przedopaminowanie, czyli za dużo dopaminy, za mało serotoniny. I zacząłem pracować nad podkręceniem serotoniny, dobrym jedzeniem, bogatym w wartościowe białko zwierzęce. Zacząłem jeść mięso, zacząłem jeść ryby, zacząłem jeść orzechy, zacząłem eliminować źródła dopaminy, czyli tego takiego nakręcenia, i musiałem pożegnać się w swoim życiu świadomie z, mo-, z moimi pracowymi miłościami. Rzuciłem drugą specjalizację z kardiologii, gdzie dyżurowałem cztery razy w tygodniu przynajmniej. To były niesamowite dyżury, tak ciężkie jak nigdy w życiu nie zdawałem sobie sprawy, że mogą być tak ciężkie dyżury. Po jednym dyżurze, gdzie reanimowałem pięć osób, z czego trzy udało mi się wyreanimować, jedna z nich to tato kole-, mojego dobrego kolegi lekarza. Powiedziałem, że to jest ostatni, jeden z ostatnich dyżurów, bo nie jestem w stanie e, mm, zbilansować już takiej ilości do, dopaminy, adrenaliny i, i hormonów. No i zacząłem eliminować to, co myślałem, że kocham, a to było tylko ekscytacją, czyli e, zlikwidowałem dyżury, zlikwidowałem e, e, dodatkowe prace, e, przeniosłem się do miejsc pracy, do przychodni. Ty mnie ściągnąłeś akurat wtedy do, pamiętam, do Głogowa. Nie mogłem się na początku pogodzić z tak nudną e, pracą.
Do, w Medicoverze zaczynałeś.
W Medicoverze we Wrocławiu stwierdziłem, że jeżeli ktoś przychodzi do mnie z, po ukąszeniu przez komara, który mnie właśnie, który mnie właśnie ugryzł w plecy i ktoś przychodzi do mnie z, z żądaniem, że mam, mam dać mu zastrzyk, bo kogoś ugryzł komar w nogę, no to jest dla mnie jakieś nieporozumienie i nie ukrywam, że nie byłem najlepszym wtedy lekarzem dla takich pacjentów, po prostu odmawiałem dosyć asertywnie, czekając na jakąś reanimację na korytarzu i wtedy czułem, że bym się sprawdził.
A nie żeby, a nie żeby być reanimowanym?
Wyleczyłem się, zdetoksykowałem się, mm, potrzebowałem czasu, potrzebowałem wyspania, zacząłem się edukować na temat stylu niskowęglowodanowego, wszedłem w keto, poprawiło mi się wszystko, co miałem spierniczone od snu, po myślenie, po koncentrację, po wydolność fizyczną. W konsekwencji rzuciłem palenie i no, no, upiększałem życie w wielu, wielu aspektów. To był proces wieloletni i bardzo skomplikowany.
Tak, no i te procesy nadal trwają, no bo przecież procesy cały czas trwają. To nie jest tak, że nagle stajesz się człowiekiem według ciebie super i jesteś ideałem i w ogóle teraz patrzcie na mnie i wszystko jest okej. Nie, właśnie życie jest piękne. No my czasami sobie patrzymy i co było pół roku u nas w życiu? Kurczę, tak dużo się dzieje i dynamicznie w tym życiu, że no nie ma, jak to się mówi? Nie ma rozwoju.
Zmian.
Nie ma rozwoju bez zmian?
Jedyną y, stałą jest zmiana. O, to jest mój cytat.
Dokładnie. Tak, no i na pewno nie jest to zmiana masy ciała, bo tutaj mamy totalnie życie ogarnięte i to jest taki apel dla Was. Na naszym przykładzie zmiany dobre i te, które mają pozostać z Tobą na długo, najczęściej nie są łatwe. Nie, one nigdy nie są łatwe. Praktycznie nie zdarza się, żeby coś przyszło tak i żeby można było to utrzymać, bo to wymaga popełniania błędów, które sprawią, że zastanowisz się. Jak wiesz, jak masz wszystko pod nos pod, pod, podane i nie wymaga to jakiegoś zastanowienia się, wyjścia ze strefy komfortu, no to przecież twój mózg nie wejdzie na poziom wymyślania czegoś nowego, bo jest mu tak dobrze. Dlatego zmiana, zmiana, jeszcze raz zmiana, błąd, błąd, jeszcze raz błąd, sukces, sukces, jeszcze raz sukces.
Ja, ja myślę, ta, taka myśl mi przyszła teraz, że ważne i musimy chyba więcej o tym zacząć mówić, fajnie by było, żeby zacząć mówić o intuicji, bo jesteśmy tak skonstruowani, nie wszystko jest udowodnione, jest coś takiego jak niesamowita energia, która jest dookoła nas, jest coś takiego jak wibracje, które są dookoła nas, jest coś takiego jak intuicja, czyli wewnętrzny głos, który jest wypadkową tych wszystkich energii, których nie widać i które pewnie nigdy dokładnie nie będą zbadane, który z jakiegoś powodu mówi cię, mówi ci, zrób to, nie rób tego, tu się czuję dobrze, tu, jest, tu jestem szczęśliwy, chcę iść w tym kierunku, to jest moja pasja. Jeżeli w swoim życiu zaczniesz słuchać tej intuicji, znajdziesz sposób, najczęściej ta intuicja pojawia się w miejscach takich jak las, w miejscach, gdzie jest natura, w miejscach, gdzie inne osoby mają dobre nastawienie do ciebie i do świata, którzy nie narzekają, którzy widzą pozytywne rzeczy, a nie negatywne. Wtedy pojawia się ten głos, który jak zaczniesz go słuchać, znajdziesz swoje miejsce na ziemi. I ja uważam, że gdyby nie intuicja, nie to, że wiele razy dzwoniłem do ciebie i mówiłem: Mateusz, ja, się, ja już nie chcę robić tej kardiologii. Czuję, że tutaj się po prostu wypalam jeszcze bardziej i ty byłeś tak naprawdę jedyną osobą, która mnie rozumiała. Bo z boku to było widać, że no dureń po prostu złapał Pana Boga za nogi i narzeka, że jest mu źle. Ale intuicja głęboka mi mówiła, że muszę stamtąd uciekać, gdzie pieprz rośnie, bo nie to jest moja droga życiowa, mimo tego, że byłem klepany po ramieniu przez społeczeństwo, już niektórzy widzieli mnie w tym gabinecie prywatnym, a dzisiaj pewnie jestem pewny, że gdybym nie zrobił tego potężnego, trudnego kroku, czyli zrezygnowania z tej specjalizacji po dwóch latach, byłbym wrakiem człowieka, który leżącym, którzy by ludzie klepali i powiedzieli: panie doktorze kardiologu.
Przez społeczeństwo. Ale ordynator, to jest ordynator, to jest lekarz.
I to jest ważne, ta intuicja. Myślę, że tym może skończmy. Napiszcie w komentarzu, kto słucha intuicji, czy w ogóle słuchacie intuicji, czy myślicie, że to są jakieś głupie banialuki, o których w ogóle nie warto mówić. No ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie.
A jak, jak macie tak, taką chęć, to zasubskrybujcie, prosimy Was, ten kanał, wtedy bezduszne algorytmy, jeszcze jak walniecie w kciuka, podeślą ten film innych, może więcej osób zacznie słuchać swojej intuicji. To fajne by było, bo jak słyszysz swoje myśli, czyli tą intuicję, to wtedy zaczynają dziać, dziać się cuda, wtedy zaczynają dziać się zmiany trudne, ryzykowne, ale gdzieś tam na końcu czeka naprawdę fajne, nieznany ląd.
To prawda. Bądźcie sobą.